Cześć Boże kochani, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy czas Adwentu, a to jest także dobry moment, żeby rozpocząć coś nowego również tutaj, w wersji audio, w wersji wideo, żebyśmy ubogacili się i dzięki temu spróbowali jeszcze bardziej dobrze przeżywać ten czas Adwentu. Dlatego zaczynamy nową serię i ten pierwszy odcinek to taki odcinek zaproszeniowy, taki zwiastun. Ta nowa seria będzie miała tytuł troszeczkę kontrowersyjny, ale to tym bardziej, żebyśmy odkrywali, o co w tym tytule będzie chodzić. Z tym tytułem wszystkie odcinki będą związane. Tytuł będzie bardzo prosty. Buty czy kanapa? Myślę, że niektórzy już wiedzą, do czego nawiązuję. Otóż nawiązuję do wypowiedzi papieża Franciszka, który będąc w Krakowie na tegorocznych Światowych Dniach Młodzieży, podczas swojego, swojej homilii, swojej konferencji na podkrakowskich brzegach, mówił właśnie o kanapie i o butach. Kanapie jako symbolu stagnacji, szukania szczęścia, ale nie poruszania się do przodu, że wszystko samo się zrobi, że ja nie muszę za bardzo nic podejmować, yy, zbyt wielu sił, zbyt wielu wysiłków. A z kolei buty jako symbol tego, że ja chcę stać, wstać z tej kanapy, że chrześcijanin to ma być osoba nie, która myśli, że jej życie ma być lekkie, łatwe i przyjemne i wszystko samo się zrobi i ważne jest tylko to, co materialne, aby jak najwięcej posiadać. Ale właśnie chcę założyć buty, czyli iść w nieznane, pełne ryzyka nowe jutro. I właśnie o tym wyjściu do przodu albo pozostawaniu w miejscu będziemy chcieli sobie w krótkich i jednozdaniowych, odwołujących się do jednego zdania komentarzach, trwających może minutę, może półtorej maksymalnie, porozmawiać poprzez wszystkie dni Adwentu. Dlatego te odcinki będą ukazywać się w każdy dzień Adwentu o różnych porach, żeby każdy mógł z tego skorzystać. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.